Sezon na szczeblu drugoligowym rozkręca się w najlepsze. W miniony weekend rozegrano spotkania 14. kolejki, spośród których dwa odbyły się w piątek. Na początek lądujemy w Bytomiu, gdzie w starciu z Polonią pierwszego od 10 września zwycięstwo szukała Kotwica Kołobrzeg. Goście od początku zabrali się za ofensywę, której efektem był rzut karny podyktowany po faulu Słodowego na Gielu. Na zegarze była 9. minuta, gdy Jakub Poznański pokonał Michalaka i dał gościom prowadzenie. Polonia długo nie mogła wejść w ten mecz i pierwszy atak wyprowadziła w 24. minucie. Przy końcowej linii piłkę wywalczył Kuzdra, zagrał do Musiolika, ale jego strzał był minimalnie niecelny. Pierwsza połowa nie była dla kibiców szczególnie atrakcyjna, za to dużo więcej działo się po przerwie. W 57. minucie gospodarze rozegrali rzut rożny, w zamieszaniu piłka trafiła do Marcina Lachowskiego, który uderzeniem lewą nogą pokonał Błąkałę. W drugiej połowie na boisku pojawił się m.in. Patryk Stefański, który w poprzednim starciu tych drużyn zagwarantował Polonii 3 punkty. Ten właśnie zawodnik w 74. minucie wykonywał rzut wolny, uderzył perfekcyjnie, nie dając szans golkiperowi Kotwicy. Na tym emocje w Bytomiu się nie skończyły. W 91. minucie szybki kontratak zepsuła Polonia, a z odpowiedzią ruszyli przyjezdni. Zieliński dośrodkował w pole karne, Lewiński zgrał głową w okolice bramki, gdzie niekryty pozostał Wiktor Witt, który wpakował piłkę do siatki z najbliższej odległości. Pełen emocji mecz zakończył się więc podziałem punktów, który zważywszy na okoliczności, szczególnie mocno cieszy gości z Kołobrzegu. O tej samej porze swój mecz rozgrywała inna Polonia, ta warszawska. Do stolicy przyjechali Błękitni Stargard, którzy ostatnio nie spisują się zbyt dobrze i przegrali dwa ligowe mecze z rzędu. Zdecydowanie dłużej na zwycięstwo czeka jednak Polonia, która nie wygrała od 28 sierpnia. Już w trzeciej minucie bardzo mało zabrakło Szabatowi, który szczupakiem trafił tylko w boczną siatkę. Błękitni ruszyli do przodu w 20. minucie. Sprzed pola karnego potężnie uderzył Bartosz Flis i tylko poprzeczka uratowała Polonię przed utratą gola. To natomiast minuta 38. Tomaszewski przegrał starcie z Kazimierowiczem i musiał ratować się faulem, za co arbiter Jacek Lis podyktował dla gości rzut karny. Maciej Liśkiewicz ustawił piłkę na 11 metrze i pewnie pokonał Dominika Puska, dając błękitnym prowadzenie. Po zaledwie 3 minutach zaatakowała Polonia. Po dośrodkowaniu Marczaka strzelec gola dla błękitnych faulował blisko własnej bramki Pieczarę, co poskutkowało kolejnym rzutem karnym. Bardzo długo trwały przygotowania do wykonania tej jedenastki. Ze względu na ulewny deszcz w polu karnym zalegało sporo błota, którego usunięcie poskutkowało również problemami z wyznaczeniem miejsca, z którego rzut karny powinien zostać wykonany. Gdy wszystko udało się już opanować, do piłki podszedł Marcin Kluska, a po jego uderzeniu futbolówka przeleciała ponad wróblem i wylądowała w siatce. W drugiej połowie zbyt wielu groźnych sytuacji już nie mieliśmy, na uwagę zasługuje jedynie okazja z 92 minuty. Po wrzutce Wojdygi z woleja huknął Szabat, ale bramkarz gości zdołał sparować piłkę na róg, ratując w ten sposób dla błękitnych punkt. Raz się remisuje, raz się remisuje, mogą powiedzieć kibice Polonii, która w ostatnich 8 meczach dzieliła się z rywalami punktami aż sześciokrotnie.
Spośród sześciu spotkań zaplanowanych na sobotę najwcześniej rozpoczęło się starcie Odry Opole z Olimpią Zambrów. Przed meczem mogłoby się wydawać, że spotkanie to ma jednego faworyta i nie byli nim goście. Odra to jedna z dwóch niepokonanych w tym sezonie drużyn, ale postawa Olimpii w ostatnich tygodniach pozwalała wierzyć, że goście postawią się miejscowym. Od początku atakowała Odra, a w 39 minucie tuż obok bramki uderzał Gancarczyk. W 44 odpowiedzieli goście. Bartosz Biel zagrał do Osolińskiego, ten bez zawahania oddał mu piłkę, minął rywala i strzałem po ziemi przy samym słupku dał Olimpii prowadzenie. Proszę sobie wyobrazić, że to dopiero pierwszy taki mecz, w którym to Odra musiała gonić wynik. Dotychczas w spotkaniach z udziałem Odry, jeśli ktoś obejmował prowadzenie, robił to Beniaminek z Opola. W 48 minucie Olimpia wykonywała natomiast rzut wolny. Piłkę kopnął Piasecki, a Staroń bezmyślnie wystawił rękę, prokurując dla Olimpii rzut karny. Artur Bogusz wziął na siebie odpowiedzialność i wykonał jedenastkę skutecznie, podwyższając prowadzenie gości z Zambrowa. Odra w lidze w tym sezonie jeszcze nie przegrała, a poprzednia w ogóle porażka zespołu z Opola w meczu o stawkę to 16 lipca i mecz Pucharu Polski z Siarką. Wówczas drużyna Jana Furlepy przegrała 0-3, a identycznym rezultatem zakończył się mecz Odry z Olimpią. W 59 minucie na raty piłkę do siatki posłał bowiem Sebastian Szerszeń, pieczętując sensację w Opolu. Olimpia stała się pierwszym w tym sezonie pogromcą Odry i zrobiła to w naprawdę znakomitym stylu. Szybkie i emocjonujące spotkanie obejrzeli kibice w Bełchatowie. GKS po bardzo złym okresie wreszcie zdołał się przełamać, po wygranej z Rowem przyszły 3 punkty w meczu z Siarką, więc przed starciem z Radomiakiem fani GKS-u mieli podstawę do optymizmu. Radomiak już w trzeciej minucie pokazał jednak, że do Bełchatowa przyjechał po 3 punkty. Świetną indywidualną akcją popisał się wówczas Leandro, jednak jego strzał dał radę obronić debiutujący w barwach GKS-u Kamil Bruchheiser. Oprócz dwudziestolatka debiut w pierwszym składzie zaliczył również Bartłomiej Kondracki. Między innymi bez Lenarcika, Klepczyńskiego, Flaszki czy Lenartowskiego z różnych powodów skład zestawił trener Konwiński. W 65. minucie wspominany Kondracki płaskim strzałem zakończył akcję GKS-u, ale nie dał rady pokonać Szadego. Kolejnym debiutantem w szeregach gospodarzy był Japończyk Takeru Okada, który miał swój udział w akcji z 74. minuty. Okada rozpoczął akcję, którą mógł zakończyć Marcin Krzywicki, przełożył sobie piłkę znakomicie, ale uderzył już tak, że Adrian Szady z dużym spokojem futbolówkę złapał. Radomiak przetrwał te dwa groźne ataki GKS-u, po czym sam zaatakował. W 77. minucie goście wykonywali rzut rożny, na bramkę uderzał Grudniewski, który nie dał jednak rady pokonać Bruchheisera. To natomiast minuta 88. Szybki atak Radomiaka, Bęba zagrywa na lewe skrzydło do Sulkowskiego. Ten prowadzi sobie piłkę, podaje wreszcie do Leandro Rossiego, który strzałem z pierwszej piłki zdobywa upragnionego gola dla Radomiaka. Brazylijski napastnik gości jest w ostatnich tygodniach niezwykle skuteczny. Gol w Bełchatowie był jego szóstym trafieniem w trzech ostatnich meczach. Bramka Leandru okazała się trafieniem na wagę 3 punktów. Radomiak dopiero po raz drugi w tym sezonie wygrywa na wyjeździe, natomiast GKS znów traci punkty przed własną publicznością.
Karczyka znaleźli się
Tymczasem w Legionowie o punkty podopieczni Ryszarda Wieczorka grali z Rowem Rybnik. W ostatnich dwóch sezonach spośród czterech starć między tymi ekipami aż trzykrotnie górą był zespół ze Śląska.
Damian Koleczko, to Cichy,
W sobotnim meczu tych drużyn atakowali jednak głównie miejscowi.
jeszcze
W 42.
Kutarba, może on uderzy, Kutarba lewą nogą, ładne uderzenie!
minucie akcję Legionovii kończył Daniel Kutarba, ale nie dał rady pokonać Kajzera.
Bardzo ładny strzał Daniela Kutarby i z dużym trudem.
W 58. spróbowali z kolei podopieczni Piotra Piekarczyka. Spratek dograł do Gabriela Nowaka, temu zabrakło jednak centymetrów, aby zmieścić piłkę w bramce.
No i to była dobra okazja dla Rowu Rybnik.
Coraz więcej wskazywało więc na bezbramkowy remis w starciu Legionovii z Rowem, jednak końcówka przyniosła nadspodziewanie dużo emocji. W 85.
Uwaga, Koziara!
minucie po wrzucie z autu i kilku podaniach piłka trafiła do Patryka Koziary, który uderzeniem z ostrego kąta zaskoczył golkipera gości.
Jest gol! A więc osiągnęli to, do czego dążyli przez 186 pierwszego zwycięstw bo Row mógł te drużyny przeskoczyć, ale teraz wykluczenie, mamy rzut karny!
Defensywna taktyka Rowu spaliła więc na panewce, a przyjezdni sami musieli teraz zaatakować. W 88. minucie w pole karne wpadł rezerwowy Koleczko, został on sfaulowany przez Krotofila, a sędzia podyktował rzut karny. Do piłki podszedł Sebastian Siwek, który w meczu z Gryfem dwukrotnie znalazł drogę do bramki, a w Legionowie doprowadził do wyrównania.
Faulował Marek z Legionowa, zwycięstwo było tak blisko. Siwek, Siwek! Wyczuł intencję strzelca Madejski, ale piłka grzęźnie w siatce Legionovii i mamy remis 1.
Row nie powiedział jednak w ten sposób ostatniego słowa. To trzecia doliczona minuta. Lewą stroną ruszył Gładkowski, podał po ziemi do Nowaka.
Gładkowski, trzy piłkarze z Rybnika.
Ten obsłużył z kolei Koleczkę, który stanął przed naprawdę kapitalną okazją, ale nie dał rady pokonać Madejskiego.
Będzie chyba szansa na 2-1. Madejski ratuje teraz swój zespół. Duże emocje w końcówce. Teraz mieli piłkę meczową piłkarze Rowu Rybnik.
Przyjezdni rzutem na taśmę mogli więc zainkasować nawet 3 punkty.
To powinien być gol dla gości.
Mecz w Legionowie zakończył się jednak remisem, a Legionovia utrzymuje dzięki temu punktowi miejsce w czołówce tabeli.
Kalinowski. Mamy emocje w końcówce. Kalinowski, tak blisko. Kalinowski przebiegł, ale...
Jesteśmy teraz w Elblągu, gdzie z miejscową Olimpią grał Rozwój Katowice. Spadkowicz z pierwszej ligi w ostatnich tygodniach wygląda nieco lepiej. Przed tygodniem z Polonią spokojnie mógł, a nawet powinien pokusić się o komplet punktów, ale skończyło się na remisie. W Elblągu jako pierwsza groźnie zaatakowała Olimpia. Po błędzie defensywy szansę miał Piceluk, ale jego strzał obronił Golik. Kolejna akcja to 29. minuta. W odpowiedzi Rozwój, prostopadłe podanie w kierunku Adama Żaka, ten znalazł się oko w oko z Danielem, jednak minimalnie przestrzelił. Olimpia w ostatnich dwóch spotkaniach zainkasowała aż 4 punkty, mimo że grała z rywalami z czołówki, Radomiakiem i Puszczą. Tuż przed przerwą po stronie gospodarzy rzut wolny wykonywał Stępień, główkował Sokołowski i gdyby jednemu z miejscowych udało się jeszcze sięgnąć piłki nogą, Golik byłby bez szans. Tak się jednak nie stało i wciąż utrzymywał się rezultat bezbramkowy. Patrzymy na sytuację z 73. minuty. Paweł Piceluk znalazł się z piłką w polu karnym, minął już nawet bramkarza, ale Rozwój od utraty gola w ostatniej chwili uratował Łukasz Kopczyk. Kolejny mecz bez porażki dla kibiców Rozwoju może być małym powodem do optymizmu. Dziewiąty w sezonie remis dla fanów Olimpii już niekoniecznie. O godzinie 15 rozpoczął się również mecz w Poznaniu. Do Warty przyjechała Puszcza Niepołomice. Starcia z drużynami z Małopolski podopiecznym Tomasza Bekasa muszą kojarzyć się dobrze, bowiem ostatnią drużyną z tego województwa, która przyjechała do Poznania, była krakowska Garbarnia. W barażowym rewanżu obfitującym w ogromne emocje Warta zapewniła sobie wówczas rzutem na taśmę awans do drugiej ligi.
Pierwsza połowa meczu Warty z Puszczą nie przyniosła choćby jednej groźniejszej sytuacji, natomiast po przerwie do ofensywy zabrali się gospodarze. W 56. minucie Dejewski dograł do Cywińskiego, ten stanął oko w oko ze Staniszewskim, ale nie dał rady go pokonać. 9 minut później po dograniu Goździka bardzo bliski celu był Łukasz Spławski, który zdołał sięgnąć piłki głową, ale zabrakło mu centymetrów. Minuty upływały, a coraz więcej wskazywało na to, że mecz w Poznaniu zakończy się bezbramkowym podziałem punktów. Patrzymy jednak na 89. minutę. Dośrodkowanie Spławskiego blokuje Michał Czarny, a sędzia Marcin Kochanek początkowo wskazuje na rzut rożny. Po chwili arbiter biegnie w kierunku sędziego liniowego i konsultuje z nim tę decyzję, którą zaraz potem zmienia, wskazując na 11 metr. Zawodnicy Puszczy z tą decyzją się rzecz jasna nie zgadzają. Za dyskusję żółte kartki oglądają Staniszewski i Stawarczyk, ale po chwili Michał Ciarkowski staje przed znakomitą szansą na otwarcie wyniku. Ciarkowski uderza jednak tak źle, że bez większych kłopotów piłkę łapie Marcin Staniszewski, powodując w Poznaniu kolejny zwrot akcji. Do końca meczu więcej emocji już nie mieliśmy. Za sprawą obronionego rzutu karnego Puszcza wywozi z Poznania punkt i pozostaje jedyną drużyną, która straciła w tym sezonie jednocyfrową liczbę bramek, dokładnie ich 9. Jedyny mecz rozegrany w niedzielę to starcie Gryfa Wejherowo z Siarką Tarnobrzeg. Goście przyjechali na północ w poszukiwaniu rehabilitacji za dosyć niespodziewaną porażkę z GKS-em sprzed tygodnia. Gryf natomiast przegrał ostatnio z Rowem, więc obie drużyny miały w niedzielę coś do udowodnienia. 19. minuta, wrzutka z prawego skrzydła, po rykoszecie piłka trafia do Krzysztofa Robskiego, który w swoim debiucie w barwach Siarki od razu zdobywa gola. Robski trafił do Tarnobrzega w lipcu z Radomiaka, ale szybko nabawił się kontuzji, która wykluczyła go z gry na początku sezonu. Zaraz po powrocie przedstawił się kibicom Siarki z najlepszej strony. Przed przerwą swoją okazję miał jeszcze Tomalski, ale nie trafił i do szatni goście schodzili z prowadzeniem 1-0. To już fragmenty drugiej połowy. Na zegarze 58. minuta, piłka w polu karnym przyjezdnych trafia dosyć niespodziewanie do Michała Marczaka, który strzałem głową pakuje futbolówkę do siatki. Gryf zaskoczył młodziutki zespół Siarki, a 20 minut później zaatakował raz jeszcze. Tym razem dorzucał Klimczak, w polu karnym czaił się już Dawid Tomczak, a podopieczni Mariusza Pawlaka objęli w ten sposób prowadzenie. Gryf kończył ten mecz w 10, po tym jak w 85. minucie drugą żółtą kartkę obejrzał Kołc, który sprawił, że Głaz z kontuzją musiał opuścić boisko po 3 minutach od wejścia. Sędzia doliczył do regulaminowego czasu gry 4 minuty, a w trzeciej Siarka wykonywała rzut wolny. Zrobił to konkretnie Daniel Koczon, który trafił w samo okienko, pokonując Dawida Lelenia. Rzutem na taśmę Siarka wywozi więc z Wejherowa jeden punkt, a gospodarze mogą sobie pluć w brodę, że prowadzenia nie dotrzymali do końcowego gwizdka. Oto komplet wyników 14. drugoligowej kolejki, a właściwie prawie komplet. Ze względu na ulewne deszcze i zalanie boiska przełożono mecz Stali Stalowa Wola z Rakowem Częstochowa, który zostanie rozegrany w innym terminie. W piątek mieliśmy dwa remisy, Polonii Warszawa z Błękitnymi, Polonii Bytom z Kotwicą. Sobotnie mecze to niespodzianka w Opolu, bezbramkowe remisy Olimpii z Rozwojem i Warty z Puszczą. GKS Bełchatów w samej końcówce stracił punkty z Radomiakiem, a remisowo zakończyło się również starcie Legionovii z Rakowem.
Na zakończenie kolejki w niedzielę Gryf podzielił się punktami z Siarką. Spośród 8 rozegranych meczów aż 6 zakończyło się remisowo. W tabeli co prawda na szczycie pozostaje Odra Opole, ale wszystko może się zmienić, gdy rozegrany zostanie zaległy mecz z udziałem Rakowa. W czołówce pozostają ponadto Radomiak oraz Siarka i Legionovia mający po 20 oczek. Remis Polonii Bytom z Kotwicą sprawił, że obie te drużyny pozostały w strefie spadkowej, a oprócz nich pod kreską również Warta i Rozwój. Wśród strzelców do liderującego Łukasza Pietronia dołączył napastnik Radomiaka Leandro, który dołożył jedno trafienie w meczu z GKS-em. Swoją szóstą bramkę zdobył natomiast Daniel Koczon, który zrównał się w liczbie zdobytych goli z Gębalskim, Gielem i Picylukiem. Pierwszy mecz 15. kolejki w piątek w Rybniku, gdzie ROW zagra ze Stalą. W sobotę o 13:00 ważne dla układu w czołówce starcie Siarki z Legionowią oraz mecz Błękitnych z Olimpią Elbląg. Godzinę później mecz w Zambrowie rozpocznie Polonia Warszawa, z kolei Raków grać będzie z Polonią Bytom. O 15:00 w Katowicach zmierzą się dwie najgorsze jak na razie drugoligowe ekipy, a wieczorem w Kołobrzegu o 3 punkty powalczy Odra Opole. Dwa pozostałe mecze w niedzielę. W Niepołomicach Puszcza podejmie GKS Bełchatów, natomiast Radomiak Radom będzie mierzyć swe siły z Gryfem Wejherowo. Transmisję tego spotkania przeprowadzimy na kanale Łączy Nas Piłka.